Tomasz Misiak, zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejszą rozmowę. W naszym studiu pan Jacek Budziński, radny Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie rektorze.
Ale najpierw porozmawiamy sobie z Jackiem Budzińskim, nauczycielem trzeciego E L O. Mamy no już konkretne informacje na temat tego, jak wygląda nabór do szkół ponadgimnazjalnych w Zielonej Górze. Powiem szczerze, że kiedy czytałem artykuł dzisiaj rano w Wyborczej w tym temacie, to nawet nie wiedziałem, byłem lekko zaskoczony, że na przykład u was, nie tylko u was, ale między innymi u was w szkole jest klasa sprofilowana na to, aby szkolić w ten sposób młodzież, żeby mogła łatwiej dostać się na studia medyczne. Wiedziałem, że tego rodzaju eksperymenty są w ogólniakach. Od moich czasów ogólniakowych trochę się zmieniło, ale w tej chwili rzeczywiście tak jest.
Ale, ale za naszych czasów też była klasa biochemii. Sam ją ukończyłem.
Tak, tak, wszystko się zgadza.
Tak,
Klasy biologiczno-chemiczne jak najbardziej były, ale teraz ten profil jest jeszcze bardziej ścisły. Okazuje się, że młodzi ludzie bardzo chętnie oblegają tego rodzaju klasy. Myślą o swojej przyszłości. No, chcą iść na medycynę, chcą iść na prawo.
<laughs> Tak, znaczy ten, ten jak gdyby nowy nurt w zakresie tworzenia profili widać już od wielu lat. My dostosowujemy się, że tak powiem, do potrzeb rynku. Kiedyś mieliśmy jedną tylko klasę, na przykład matematyczną, fizyczną. Teraz mamy świetny nabór do dwóch klas, dlatego że od dobrych kilku lat jest renesans nauk ścisłych. Po drodze Uniwersytet Zielonogórski utworzył Wydział Prawa. Więc było duże zapotrzebowanie z kolei na klasy humanistyczno-prawne, ponieważ uczniowie chcieli zdawać historię i W O S i dostać się na Wydziały Prawa nie tylko w Poznaniu, we Wrocławiu, czy w Krakowie, czy w Warszawie, ale także w Zielonej Górze. I kiedy dwa, trzy lata temu pojawiła się, rozpoczęła się dyskusja na temat utworzenia Wydziału Lekarskiego na uniwersytecie, automatycznie też wzrosło zainteresowanie uczniów klasami biologiczno-chemicznymi, medycznymi, bo to pod różną nazwą może funkcjonować. Widać, że młodzież chce kształcić się na lekarzy. No, najprawdopodobniej chodzi tutaj o dobre wynagrodzenia, <laughs> tak, i tak dalej.
Oczywiście względy finansowe.
To, tak, tak.
No wiedzą dokładnie, że lekarze i prawnicy stanowią tą grupę społeczną, która zarabia.
Już może nie tyle o misję, co o, co o konkretny zawód, tak, co o konkretny zawód.
Tak, tak.
I e, tym bardziej, że tak powiem, uległo to nasileniu, kiedy pojawiła się druga informacja, że po pierwszym roku przyjęć, kiedy liczba miejsc e, wynosiła sześćdziesiąt, ma być podwojona, czyli sto dwadzieścia, tym bardziej wzrosło zainteresowanie. No przypomnę, że w zeszłym roku około czterystu chętnych było na jedno miejsce. Fakt faktem, że no na uczelnie wyższe jest podobny system naboru jak do szkół ponadgimnazjalnych, czyli ktoś, dokładnie, jeżeli jedna osoba dostanie się na trzy wydziały lekarskie w trzech różnych uczelniach, no to przecież tylko na jednej będzie studiować, więc yy, zwalnia miejsca i wtedy z odwołania następni yy, absolwenci szkół ponadgimnazjalnych mogą tam skoczyć.
Czyli można składać papiery na różne uczelnie, tak.
I dzisiaj widzimy bardzo mocne zainteresowanie właśnie w zakresie klas biologiczno-chemicznych. To widać nie tylko u nas, ale i w pierwszym L O, w piątym L O.
Bardzo dobrze funkcjonują klasy matematyczno-fizyczne i, i humanistyczno-prawne z przyczyn, o których przed chwilą powiedziałem.
Co ciekawe, świetnie też radzi sobie budowlanka z naborem na technika budowlańca, mówiąc krótko.
Tak, no właśnie chciałem to powiedzieć. Tak. Można powiedzieć, że od, od dobrych dwóch, trzech lat widać też renesans techników w takich zawodach konkretnych, czyli technik budownictwa, technik informatyk, technik pojazdów samochodowych. Widocznie część absolwentów uważa, że najpierw lepiej mieć fach w ręku, a później najwyżej, jeżeli będzie miał ochotę i czas, to może pójść na studia.
Zawsze może się dokształcić.
Oczywiście no, wszystko ma swoje plusy i minusy. Niewątpliwie absolwenci liceów ogólnokształcących lepiej są przygotowani od absolwentów techników w zakresie właśnie przedmiotów ścisłych. E, o wiele lepiej radzą sobie z matematyką, z fizyką, natomiast gorzej sobie radzą z takimi warsztatowymi aspektami, ponieważ no, nie mają przedmiotów zawodowych, tak?
Warsztatów nie mają, no proste.
E, I odwrotnie, tutaj absolwenci techników świetnie sobie radzą na przykład na ćwiczeniach, natomiast już matematyka, fizyka gorzej u nich idzie, bo mają też mniej godzin. Przypomnę, że kilka lat temu PiS zaproponował panu Kubickiemu zwiększenie liczby matematyki w szkołach ponadgimnazjalnych, tak?
No i to procentowało, widać było wyniki.
Prezydent zdecydował się jeszcze dołożyć lekcję dodatkową matematyki w gimnazjach, więc w gimnazjach zielonogórskich i szkołach ponadgimnazjalnych zielonogórskich jest jedna lekcja matematyki więcej, co od razu widać w wynikach później egzaminu gimnazjalnego w, w tej części matematyczno-fizycznej czy, czy, czy z matematyki i fizyki.
A że mamy grupę młodzieży, która chce się uczyć przedmiotów ścisłych, bo myśli o przyszłości właśnie związanej z różnego rodzaju ścisłymi kierunkami. Widać było chociażby podczas Festiwalu Nauki na Uniwersytecie.
Tak, byłem, widziałem. Tak.
Wczoraj, wczoraj drugi, drugi dzień festiwalu, tym razem na kampusach, już sprofilowany pod konkretne młode osoby, uruchomione różnego rodzaju laboratoria na uniwersytecie, młodych ludzi, opór i, po, i poprzychodzili tam z własnej woli.
Wiem, bo moi, moi uczniowie z klas pierwszych i drugiej, tak, tak, oczywiście. Wczoraj u nas kilka klas dobrych ruszyło na te zajęcia i powiem szczerze, że ze strony uniwersytetu jest to bardzo dobry ruch. Ja zawsze no, znam wykładowców z uniwersytetu, znam też osoby tam pracujące i zawsze starałem się wytłumaczyć, że szczerze mówiąc na U Z-cie kuleje reklama tego uniwersytetu, tak? No musi się rozpychać, wiadomo, że że spora część, no spora część młodzieży wybiera te studia poza miastem, już nawet nie chodzi o poziom, co po prostu chcą się wyrwać z domu, tak, z różnych przyczyn.
Uczelnie walczą bardzo mocno, tak.
Natomiast jeżeli uniwersytet chce mieć ten nabór, no musi być bardziej aktywny. Panie Tomku, do mnie do trzeciego L O przyjeżdżają e, przedstawiciele uczelni, naprawdę, można powiedzieć, z całego kraju, tak? Jeżeli są to szkoły wojskowe, przyjeżdżają w mundurach. E, mają przygotowane prezentacje, płytki. Swego czasu, tak.
I to też się całkiem nieźle sprzedaje. Widać to po młodzieży, która chodzi umundurowana ze względu na to, że do jakiej szkoły chodzi konkretnie.
Tak, bo są klasy na przykład mundurowe.
Tak.
Patrz, zespół szkół technicznych, tam można to zaobserwować.
Swego czasu, pewnie pan pamięta, U Z miał nawet U Z Bus, tak? Taki autobus, który jeździł po, po, po szkołach ponadgimnazjalnych, ale z czasem to zaniedbał. Więc bardzo dobrym ruchem ze strony uniwersytetu są właśnie te dni, ten festiwal nauki, gdzie organoleptycznie, że tak się wyrażę, uczeń może zapoznać się z ofertą poszczególnych wydziałów. I to jest, to jest bardzo dobry pomysł.
Tych propozycji jest dużo, podobnie jak targi, które są organizowane, targi pracy na uniwersytecie.
I powiem panu, że tak.
Też młodych ludzi mnóstwo. Ja pamiętam, na ostatnich takich targach byłem, rozmawiałem z kilkoma młodymi osobami i zastanawiałem się, czego oni tu szukają, bo jest wszystkiego od wyboru do koloru i niektórzy bardzo konkretnie podchodzą do pewnych rzeczy. Stałem obok stoiska A D B, patrzę na młodego człowieka, mówię, interesuje cię taka firma? Mówi, nie, to w ogóle nie moja branża, mnie interesuje coś innego. Tak, fajna, znana firma, marka na całym świecie, ale, ale to nie moja parafia, mówiąc kolokwialnie, ja idę dalej, szukam czegoś inaczej wyspecjalizowanego.
Tak. Też dobrym pomysłem było przeniesienie tego festiwalu nauki spod ratusza właśnie na, na stadion przy ulicy Wyspiańskiego.
A tu są głosy podzielone. Są tacy, którzy twierdzą, że dobrze, że jest na uniwersytecie, na obiekcie uniwersyteckim, ale są tacy, którzy mówią, że kiedy był w centrum miasta, miał czasami może większą siłę dotarcia do różnych ludzi.
A ja uważam, że...
Natomiast pytanie o merytorykę i o to, kto był wtedy na tym festiwalu.
A ja zauważyłem inne zjawisko, bo tam podjechałem, zrobiliśmy sobie z żoną wycieczkę rowerową i miałem okazję przyjrzeć się wszystkim tym stanowiskom, tym bardziej, że fizyk trzeciego roku, pan Waldemar Grabowski, akurat brał udział w prezentacji Wydziału Fizyki i Astronomii i Stowarzyszenia Nauczycieli Fizyki. I powiem panu, jedno mi się podobało. O ile tutaj przy ratuszu, jak był ten festiwal nauki, no to przede wszystkim dominowali, dominowały osoby młode, które były tym zainteresowane. A tam to się przekształciło w taki fajny, familijny festyn.
Piknik. I chyba takie założenie było w tym roku.
Można było, tak, tak, no ma na przykład, no nie wiem, córkę dziewięcioletnią, ona się tam pobawiła, poganiała, a syn osiemnastolatek mógł sobie popatrzeć ewentualnie, na jaki wydział chce się zdecydować. Pod tym względem, i tym bardziej, że jeszcze M Z K zapewniło darmowy przejazd, tak, też o wiele więcej miejsc parkingowych, mimo wszystko.
No więc, no więc darmowe autobusy, tak.
Mimo wszystko ja jechałem od strony Pomorskiego, od strony Działek, to zapchane było samochodami, jeszcze po drodze musiałem uważać, bo był jakiś wyścig, bieg był, e, to, to, <laughs> tak, i, i bardzo fajnie było to zorganizowane, powiem szczerze mówiąc.
Bieg. Bieg dla transplantacji, tak.
Trasa wyznaczona, osoby funkcyjne. Już się zdziwiłem, ledwo wyjechałem z Pomorskiego, już, byłem, już widziałem, że jest Festiwal Nauki. No.
No dobrze, to zostawmy już naukę i szkołę. A powiedział pan, wyjechał pan z Pomorskiego, a jak idzie budowa wiaduktu, łącznika?
Ale to powiem szczerze <laughs> mówiąc, że chyba Pomorskie teraz to jest główny plac budowy. Tam e, mamy aż dwie inwestycje, bo mamy drugą jezdnię S trzy. Trwa już budowa drugiego wiaduktu nad torami. Jednocześnie rozpoczęto, rozpoczęto oczekiwaną przez mieszkańców inwestycję, o której rozmawialiśmy dobre osiem czy dziesięć lat i dobrze, że miasto pilotowało aż do szczęśliwego finału budowę łącznika pomiędzy osiedlem pomorskim a S trzy. Już są gotowe przyczółki kolejnego wiaduktu nad torami. Za chwileczkę będą prace budowlane.
Także wyjaśniła się już, mam nadzieję, kwestia dojazdu do działek. Rozmawiałem ostatnio z panem dyrektorem Urbańskim i jest nadzieja, że po prostu Intermarché się troszeczkę posunie i starym śladem uda się wpiąć.
Czyli wszyscy będą zadowoleni, mówiąc krótko, tak?
Tak, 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 bo inaczej musielibyśmy nową drogę zbudować. Przy wjeździe od strony Orlenu koszty, likwidacja też kilku działek.
No to wiadomo, że koszt, oczywiście.
Mam nadzieję, że to wszystko dobrze pójdzie. Cieszy mnie to również, dlatego że w dwa tysiące ósmym roku, kiedy uchwaliliśmy studium, na wniosek Kazimierza Łatwińskiego, radnego PiS, prezydent wpisał do studium tereny inwestycyjne po obu stronach tego łącznika. Bo jeżeli już robimy dojazd, to trzeba pomyśleć o tym, aby wykorzystać teren, który leży po obu stronach tego łącznika.
Żeby być może kiedyś to... No, oczywiście.
Dlatego też, jak rozmawialiśmy tutaj, pan pamięta, panie Tomku, o obwodnicy południowej, mimo wszystko bym był także zwolennikiem, jeżeli wygramy konkurs i będą na to pieniądze, tam gdzie nie ma lasu, a są jakieś łąki, żeby wpisać w razie czego funkcję inwestycyjną, bo być może któregoś pięknego dnia to się przyda, tak.
Zwłaszcza, że okazuje się, że, że ludzie są zainteresowani w różnych dziwnych miejscach tego rodzaju inwestycją. Wystarczy spojrzeć na to, co się dzieje tuż przy rondzie, jadąc do parku technologicznego w Kisielinie. Powstaje tam e, wielka stacja, która będzie obsługiwać samochody.
No tak, no ta, która się przeniesie z P K P, tak, no.
E, tak, wszystko jasne, tylko że ktoś wymyślił sobie taki teren, świetnie skomunikowany, nikomu nie przeszkadzający.
Doskonale. Tak.
Widzę, że już ktoś e, naprzeciwko rozpoczął jakąś inwestycję, jak znam życie, będzie tam mini hotelik albo jakiś sklep.
Bo to jedna, tak, jedna napędza drugą, tak.
Tak.
Też to zauważyłem, no doskonała wręcz lokalizacja, praktycznie ile? pięć minut jest na S trzy, tak? Bez żadnego problemu, wszystko ma tam skomunikowane. Ale to także jest dobre, bo po prostu inwestorzy zaczynają wchodzić też w tereny dawnej gminy dzięki temu, nie?
No zdecydowanie tak.
Tak.
Tutaj, tutaj zahaczają ewidentnie o teren dawnej gminy.
Także ja, ja się cieszę, to tylko służy rozwojowi osiedla Pomorskiego Śląskiego, czyli tego naszego East Endu, <laughs> który mimo wszystko no, troszeczkę słabszą ma infrastrukturę niż osiedle Przyjaźni.
Ale pewnie też znajdziemy na Pomorskim trochę osób, którym już to nie odpowiada. Wiadomo, jak jest budowa, jest hałas, jest oczywiście, no tego nie unikniemy.
Zawsze ktoś będzie niezadowolony. Zawsze ktoś, ja, ja też pamiętam, przez to dobre już osiem lat mija przy, przy okazji budowy osiedla Mazurskiego, tam mieliśmy do czynienia z lasem łęgowym, tak? I, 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 i z łąką chronioną. I udało się wypracować kompromis. Pan wiceprezydent Lesicki poszedł jak gdyby na rękę ekologom. Ten obszar zielony został uratowany, uratowany, natomiast wokół trwa zabudowa. I powiem panu, że deweloperzy byli zadowoleni, bo dzięki temu też wzrasta cena mieszkań, bo mają tereny zielone, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Nie wycięliśmy wszystko w pień, bez sensu, tylko udało się to po prostu zmienić i dostosować.
Tym bardziej, że ludzie kupując mieszkania, biorąc kredyt na trzydzieści lat, inwestując, chcą, oczywiście chcą mieszkać w jak najbardziej odpowiednim miejscu.
To chcą mieć w ludzkich warunkach.
Jak wiedzą, że mają tuż obok las, to między innymi dlatego kupują te mieszkania.
Tak. A, a, a tak przy okazji, no to przecież tam pełną parą trwa budowa już nowych bloków. Jest gotowy teren naprzeciwko Intermarché pod kolejne bloki. No i czekają, czeka miejsce na dwa bloki K T B S-u na osiedlu śląskim, bo teren został przygotowany. Także pod względem, że tak powiem, e, Już, znaczy ja się cieszę też, bo sam pan wie, że tam no, ostatnio były problemy w zespole edukacyjnym numer trzy.
Przybędzie wam wyborców w okręgu. Tak.
Im więcej mieszkańców tam mieszka, tym więcej będzie dzieci. No i
Może ktoś się zdecyduje, żeby dzieciaki poszły właśnie tam do podstawówki, tak? Bo jak się okazuje, jest problem.
skoro to jest i tak największe przedszkole publiczne w Zielonej Górze, no to warto by było to kontynuować na poziomie podstawówki czy też gimnazjum.
Zdecydowanie i no, pewnie wszystkim wyszłoby to na zdrowie. A jak pan widział wpis Janusza Kubickiego dotyczący wieży widokowej, która mogłaby powstać w Zielonej Górze, to co pan sobie pomyślał?
Znaczy tak, powiem tak, sama wieża, ta wizualizacja, tak, ta wieża, która istnieje, to jest, to nie ma co dyskutować.
To dobry pomysł czy niedobry pomysł? No świetnie mają to zrobione w Czechach, bez dwóch zdań.
Strasznie mi się podoba tarasowość i szerokość, tak, że nie, nie, nie trzeba, pan, ja muszę czekać, aż pan zejdzie z rodziną, tak, i po drabince gdzieś tam włażę.
Tak. Oczywiście. Tu wszyscy idą elegancko, ludzie na wózkach mogą wjechać, ludzie z wózkami dziecięcymi.
Tak, znaczy powiem tak, pomysł mi się podoba pod warunkiem, że zostaną e, zachowane pewne no, prawidłowości przy tego typu inwestycji. Po pierwsze trzeba wskazać nie jedną lokalizację, ale dwie, trzy. Wybrać najlepszą, ale także z uwagi na budowę geologiczną, tak, e, jak najmniej inwazyjną, żeby no, to nie odbyło się kosztem tam, nie wiem, kurtowej wycinki lasów. Jeżeli na to są pieniądze unijne, to tym bardziej należy z tego skorzystać. No, nie możemy też tej wieży traktować jako kolejnego tam etapu przygotowania się prezydenta Kubickiego do następnej kampanii wyborczej, bo to właściwie to każdą inwestycję moglibyśmy zinterpretować. Jeżeli by się udało znaleźć na to pieniądze, wypracować lokalizację, zrobić świetny projekt i przede wszystkim skonsultować to z mieszkańcami okolicznymi, okolicznych terenów, tak, no tak, tak, to one powinny być, żeby się nie skończyło tak jak z Parkiem Tysiąclecia, tak?
No takie konsultacje mają się tam szykować.
To jestem za. To jestem za, bo sam jako szczaw, pamiętam, rowerami jeszcze w Wigrym jeździliśmy w okolice pierwszego L O w lecie, żeby sobie popatrzeć na góry Izerskie i czasami się udało Śnieżkę zauważyć. No, dzięki tej wieży mielibyśmy fantastyczny widok, no bo akurat tak się składa, że tam kilka górek ma dwieście i więcej metrów ponad poziom morza.
No bardzo jestem ciekaw, co mieszkańcy powiedzą, kiedy zostaną tam zorganizowane konsultacje.
No,
Nie wiem, kiedy to będzie, pewnie po wakacjach, może trochę, może trochę wcześniej, ale ciekaw jestem, jak mieszkańcy zareagują, bo po pierwsze, nie da się ukryć, że osiedle piastowskie to starzejące się osiedle w dużej mierze.
to prawda.
Tam nie mamy zbyt wielu nowych bloków, które się pojawiły. No można przyjąć, że z drugiej strony to, co jest usytuowane wszystko w okolicach ulicy Botanicznej, to też jest gdzieś Wzgórze Piastowskie, trochę może z drugiej strony, ale jednak. I zastanawia mnie, jak podejdą mieszkańcy do tego miejsca, bo mogą podchodzić do tego nostalgicznie, powiedzieć, nic nie było, niech nic nie będzie. Podoba nam się tak, jak jest, od trzydziestu lat tu przychodzę, nic tutaj się nie działo i niech tak zostanie. Ale
No to ma, mamy tego przykład przy tych błoniach, tak, przy Łączce.
tak, Polana. No mamy grupę ludzi, która mówi absolutnie nie, chociaż są też tacy, którzy wprost mówią, że chcielibyśmy, żeby tutaj jednak coś powstało. Więc tu zdania będą podzielone, podejrzewam, że będzie twardy orzech do zgryzienia i zastanawia mnie, jak to rozegrać na sam koniec.
Znaczy tak.
Myśli pan, myśli pan, że w ogóle powinno być tak, że jeśli mieszkańcy coś wykonsultują, to w stu procentach robimy zawsze to, co powiedzieli, czy też ktoś powinien podjąć męską decyzję na sam koniec?
Hmm. I, i powiem tak, trzeba zachować pewien kompromis, tak, którego nie zachowano w przypadku Parku Tysiąclecia. Jeżeli tam trzy lata temu ustalono koncepcję, I dopiero w ostatniej chwili były pretensje co do pomysłów mieszkańców, patrz, oczko wodne czy skatepark, no to coś jest nie tak. Po konsultacjach z mieszkańcami pojawia się, tak, pojawia się lista propozycji, tak?
No to gdzieś po, ktoś popełnił błąd ewidentnie.
I w tym momencie, zaraz po konsultacjach,
Wie pan, jak słyszę jeziorko w Parku Tysiąclecia, a myślę o tym, że tam był cmentarz, pamiętam y, dokładnie, co tam się działo, jak on był y, likwidowany i że robili to więźniowie i to, to jakiś koszmar byłby tam.
ja to wszystko rozumiem. Ja to też, ja, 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 wie pan co, pamiętam doskonale, bo ojciec mi opowiadał, jak to wyglądało i też pamiętam, jak się bawiliśmy, bo ja mieszkałem tutaj, się niedaleko urodziłem i to były moje tereny, pamiętam jak się bawiliśmy i jak leciał zadowolony z siebie kundel i trzymał piszczel ludzką, bo gdzieś wygrzebał, bo tak po prostu niedokładnie dokonywano tych ekshumacji.
Tak, tak, rzeczywiście. I przy ingerencji tam w ziemię na pewno to by wyszło.
To jest, to jest prawda, ale, ale do czego zmierzam? No jeżeli mieszkańcy wypracują, patrz, hmm, Chmielna, tak, patrz, Dolina Zielona, wypracują listę propozycji, to magistrat nie może powiedzieć, świetnie, super, zaczynamy. Nie, w tym momencie powinni wkroczyć specjaliści, projektanci, powiedzieć, słuchajcie, to zrobimy, ale to nie.
Tego się nie da fizycznie na przykład.
I na tym etapie jest możliwość tej, tej korekty, a nie czekamy, tak jak w przypadku Parku Tysiąclecia, dwa trzy lata i potem się okazuje na koniec, że tego nie zrobimy, tego nie zrobimy, tego nie zrobimy. No to, to przepraszam, gdzie byli urzędnicy, tak, odpowiedzialni za to? To należy od razu korektować, zrobić na przykład drugie spotkanie z mieszkańcami i powiedzieć, słuchajcie, dlatego, że to, dlatego, nie możemy zrobić dlatego, że to, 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 to i to, coś innego proponujemy, tak? Albo pomyślcie o czymś innym.
No trochę tak wyszedł przed szereg prezydent, mówiąc o Dolinie Gęśnika i o parku linowym. Mnóstwo osób tam głosowało, chcieli park linowy. Prezydent mówi, nie budujmy go tam. Kto to będzie obsługiwał? Jak to będzie obsługiwał? Oczywiście no są tacy, tak jak pani doktor Opalińska mówi, a co to za problem?
Panie Tomku, zakład...
Oddać to stowarzyszeniu, jakiejś organizacji pozarządowej.
Panie Tomku, yy, zakładam, że tak jak ja, czy mój syn, czy moja żona, korzystał pan z parku linowego. Sam pan wie, yy, jaka musi być infrastruktura, tak?
Oczywiście.
Musi być osprzęt, muszą być instruktorzy, którzy wytłumaczą, tak? Musi, o, tak, niektórzy panikują, trzeba go stamtąd ściągnąć, tak?
Osoby przeszkolone, wykwalifikowane, tak.
To jest ekipa, która musi być tam non-stop, kiedy to działa.
No na pewno nie może to być otwarty teren, który się pozostawi samopas, skończy się tragedią i potem dopiero będą problemy.
A gdzie? Bo to się skończy wypadkiem, no wcześniej czy później.
To,
Tak, no więc właśnie i teraz jest pora na to, żeby o tym rozmawiać. Jest pomysł, trzeba zrobić to tak i tak i tak, ale przy okazji musimy zrobić to, to i to. Robimy czy nie robimy? Ale teraz, a nie ludzie się do tego przyzwyczają, a po dwóch latach się powie, nie, słuchajcie, tego nie robimy. No.
to jednak nie będzie.
Tak. I tak samo tutaj musi być. Jeżeli ta wieża, konsultacje, e, dobrze, to są miękkie punkty, punkty, to już mamy załatwione, po prostu kontynuować.
Czytał pan, co ludzie piszą gdzieś w internecie. Jedni są zachwyceni, nigdy nie byli na takiej wieży, albo byli właśnie między innymi na tej w Czechach, czy na, na kilku innych, ale są też tacy, którzy mówią, przecież mamy przepiękną wieżę Bismarcka, uruchommy wieżę Bismarcka. No rzeczywiście jest ta wieża od lat, ale wejść się tam nie da.
Ale, ale to, no właśnie, bo to jest przecież własność uniwersytetu, tak?
Lasów i lasów państwowych.
Ale my o panu Bismarcka i o wieży Braniborskiej, bo jak nawiązuję do tego, Niemcy wpadli na pomysł, żeby była wieża widokowa, tak?
Tak, tak, tak. No, wie... Oczywiście. Tak.
I ona była dostępna, teraz jest mniej dostępna. Wykorzystajmy te walory, że leżymy na tym wale zielonogórskim, tak? Zresztą przypomnę tutaj radiosłuchaczom, że to jest najbardziej na północ wysunięte miejsce, gdzie można uprawiać winogrona, tak? Bo działa to jak soczewka po prostu.
E, Niemcy to dawno stwierdzili, dlatego te tradycje winobraniowe mamy tak bogate.
I dlatego powstawały wieże widokowe.
Tak, i, i można się nad tym pochylić, tym bardziej, że mamy mieć na to pieniądze unijne, a to już jest ostatnie rozdanie.
Braniborskie.
Nie? Jeszcze nie wiadomo, co z tą Unią będzie, przed nami jest Brexit, tak? I nie wiadomo, jak to wszystko się pokończy.
Radny Gryko mówił, że będzie zorganizowana, nazwijmy to w cudzysłowie, wycieczka robocza, być może do Czech, żeby zobaczyć, obejrzeć to z bliska, bo w internecie wiadomo, że wszystko wygląda pięknie, każdy filmik można i każdą inwestycję idealnie przedstawić. E, chcą pojechać radni, zobaczyć, jak to wygląda, pewnie urzędnicy też i pomyśleć, czy, i pomyśleć, czy to w ogóle się da zrobić.
Urzędnicy,
Tak,
urzędnicy powinni poje, pojechać i już to nie, nie może być tylko tak, że radni sobie łażą i foty strzelają i na Facebooka wrzucają, tylko muszą pojechać odpowiedzialni urzędnicy, którzy porozmawiają, także od razu trzeba ustawić to spotkanie.
tak, tak. tak.
Zaproście projektantów, wykonawców, jak to się u was działo, jakie były przeszkody, z czym żeście się zetknęli.
Bo pewnie będą one podobne, tak.
Tak, i powiedzcie nam, powiedzcie nam, jak to szło wszystko, no bo efekt finalny widzimy, ale jak to szło po drodze?
No i ile to kosztowało, bo patrząc na tą inwestycję, fakt, że może jest drewniana i bardzo ekologiczna, no w lesie idealnie, gdyby była taka, poza tym no mamy też, jest bezpieczniejsza wtedy,
No, no też będzie o nią też trzeba dbać, no to tak.
to bez dwóch zdań, ale bezpieczniejsza też jest ze względu na wyładowanie atmosferyczne, burze i tak dalej. Metalową konstrukcję pewnie wszędzie można byłoby postawić, ale jak patrzę na to, to mówię, to nie jest pięćset tysięcy, to nie jest milion, a pewnie ze trzy.
No tak, tylko ja zrozumiałem to chyba tak samo jak pan, że w dużej mierze możemy po prostu z litów pociągnąć, tak? No więc leżą pieniądze, szkoda po nie się nie schylić, tak?
Oczywiście, oczywiście, że tak.
E, niech zostanie zorganizowana ta wycieczka, tylko tak jak przed chwilą powiedziałem, niech jadą też urzędnicy, niech się dowiedzą od tamtych urzędników, od wykonawców, jak to po prostu wszystko szło, żeby potem nie było wtopy, że będzie się woził temat dwa lata, potem się powie, o niestety nie da rady, nie?
Chociaż już niektórzy mówią, że wszystko pięknie, zbudujemy sobie taką atrakcję. Byłaby to atrakcja bez dwóch zdań turystyczna. A co z parkingiem? A co z dojazdem? A jak tam dotrzeć? A gdzie zaparkować? A autokar jak przyjedzie, to co?
No właśnie, i co?
Ci starsi ludzie, którzy chcą popatrzeć, to będą gibać dwa kilometry?
To, to, to są przeszkody. No możemy, możemy parkować na przykład w ogrodzie botanicznym, albo możemy zrezygnować z lokalizacji dla zadaszonego lodowiska i wrotkarni przy y, amfiteatrze i zostawić tam właśnie, właśnie parking, nie? Bo ja na przykład jestem za tymi, no, jestem za tymi obiektami, natomiast moim zdaniem zadaszone lodowisko i wrotkarnię trzeba by było jednak mimo wszystko, wszystko wcisnąć w teren C R S-u, bo to jest teren, gdzie ludzie już są przyzwyczajeni, że jest hala tenisowa, lekkoatletyczna, basen, hala y, koszykarska i tak dalej.
Oj, wie pan, już widzę te głosy.
I tam uważam, że powinna znaleźć lokalizację zadaszone lodowisko i wrotkarnia, a tamten parking zostawmy te błonia. Być może właśnie się przydadzą jako parking dla zwiedzających tą wieżę.
No pożyjemy, zobaczymy. Na razie to jest wszystko gdybologia tylko i wyłącznie, ale dobrze, że są jakieś pomysły.
Wszystko się od gdybania zaczynało zawsze, tak?
No, to na, na, naturalna konsekwencja.
Basen też.
Jacek Budziński, radny Prawa i Sprawiedliwości, był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję Państwu, dziękuję za zaproszenie, panie doktorze.